To jest green.
Jedźcie, chłopaki, jedźcie. No jedźcie, ja będę minował.
Pod ich bazą nie ma zombie. Pod ich bazą nie ma zombie.
Dobra, ładujcie na razie.
No i dawaj, jedziemy.
Pierdalaj, bo jak nas zobaczy, to się wyczają.
Już zostajesz tu?
Nie mogę wsiąść.
Co to było?
Chcesz maskę?
Dawaj.
Jest
Tam jeszcze na wjazd, tam na ten... Ach, chuj, dobra.
Chodźcie po ten temat.
Ale chcesz tego. Respirator czy...
Na rogatkach nie kładłeś, nie? Tutaj z tej, z prawej.
Nope. Znaczy ogólnie cię nie wyłączałem, więc nie wiem czemu są, ale...
Masz matę pod tobą.
Jakie hasło?
No takie samo, rychu. Budował. Latający shelter?
Tam nie ma nigdzie tych drzwi.
Od Opfera jeden, idź ktoś na Opfer. Albo w okolice.
No, Opfer.
Ej, gate'a nie będę go. Mi się daje. To nie, to jest...
Albo na Malbo ktoś może iść.
A, dobra, to jest 10. Aha. Aha.
Co?
Auto, to jak będziemy sadzić?
Od drugiej strony mają wejście. Od drugiej strony mają wejście, biegają tymi shelterami.
Czekaj, już nie wiem jedno.
Mam strzelać?
Ty jeden, ja jeden.
Jeden na policji jest.
Ja pierdolę.
Ale pierdolło.
Nie?
<laughs> No.
Ja nic nie słyszałem.
A
Teraz tu jebniemy i też ściany polecą. 25. Tak.
Oj, to nie my.
Jak pilnujecie?
Podjeżdżam bryką.
Są na deku.
Możecie uważać.
Leży,
Jest tam, jest na NW. Widzę go.
Jest widzu?
Jest, na wodzie.
A jo, biegnie.
No to walić go, kurwa, walić!
Ej, macie czysto, ej, możecie brać ET i ten.
Ty, nie mogę kulek do AR-ki odłożyć. Dobra, ja będę na wieży. A to Wizu biegnie, tak?
Tak, plecak, ktokolwiek ma podwójny?
Łap.
A,
Ci AR.
Dobrze, pięknie,
A jakiś bambik chyba podbiega do was, nie?
Teraz się teraz.
No teraz przemas.
W jaki sposób się do bazy wchodzi, nie? Żeby takie coś się da wejść do bazy.
Nie marnujmy na bambik.
No ja tylko w kałacha walę.
Sprawdź.
Alex.
A, no problem.
Alex. Dawaj.
No.
Kład jedzie.
Kład.
No już cofam z tego mostu.
Trudno.
Na moście.
55?
Czekaj, może tędy się przycisnę, co?
Kład na moście.
To ja.
Nasz.
Dobra.
Widzisz? Bez drzwi.
Dawaj, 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 chodź.
Give me.
Tutaj.
Gdzie?
Na 3, 2, 1 strzelimy.
Tu.
Ten?
Ale to nie...
Give me loot.
Ten?
Ej, czekaj, czekaj, ja go zabiję, czekaj, czekaj, ja go zabiję.
Ile tego stawić?
40 kładę.
O, i chuj spadł.
A jak to wysadzimy?
Can you invite me?
I tam pod bazą biegnie też.
Dodajcie Spratika, Tao.
A może postawimy tu w drzwiach? Wysadzi czy nie wysadzi?
Drelix.
Ej, strzały!
What?
Zabili mnie, kurwa!
Wstawił gate'a i chuj! Shelter postawił. Nie zdążyłem go zabić, już tam biegłem do niego.
Siadasz Zylex.
Widzę tego pedała. A co? To jest eta. Dobra, podwieź mnie tam trochę bliżej.
Wyrobało.
Do Krystiana. Jak?
Na SE.
Nie wiem, ja zabiłem
To nie jest Bambik.
Na SE.
Jest, leczy się.
Zabij tego, to zabij go, bo on dostał hita.
Nie.
Bambik.
Czekaj, tu gdzieś był kurwa full staff i do mnie jebał.
Ty, on.
Busza.
Ja.
Dobra, leży Rewi.
Dobrze. Jeden full staff się kurwa złożył. Zapiszę sobie, będzie do montage'a.
Ty, mam 46 HP w aucie.
Wyjebało mnie.
Wsiadaj.
Invite me, please.
Krystian, wsiadaj.
Krystian, wsiadaj.
Albo wyjebać od góry ten coś.
Teraz, teraz, dawaj, teraz.
Nie mogę kurwa wsiąść. Nie wiem, zablokowałeś auto?
Dobra, teraz. Tak.
Dobra, teraz.
Tak, tak. Spok.
Dalej z góry.
Gdzie?
Tu z góry.
Dawaj, jedziemy.
Kierunek?
Czekaj, to wychodź.
Ej, on...
Jedź sam.
Cicho. Mikrofon się zepsuł.
Rocha! Chyba jest.
Cicho, cicho.
Rocha, patrz.
Patrz, gdzie się wychyla.
Gdzieś z góry dostałem, czekaj.
Ja będę strzelał z pompy.
Zerkaj, gdzie się wychyla.
Dobra, muszę kończyć. Powodzenia wam życzę.
Chodź tu, Rocha! Rocha, chodź tu! On tutaj jest! Tu, o! Tu! W tym o!
Dobra.
Nie.
Wszystko?
Kawałek mi się to sobie.
Chodź, Przemek.
Koniec rajdu?
Tyle roku, legenda?
Do Krystiana mam wieść, tak? Do Krystiana?
Siadaj, zaraz wyczajemy tych pedałów.
Do Krystiana mam jechać?
Masz kewa?
A, Jedź,
Nie.
Jedź, legenda,
z szaka to do mnie tutaj na bazę to.
Dwa kewlary dostałem, coś.
Soka we wszaku? To weź mi wyciągnij, bo ja nie mogę hasa wpisać.
Jo, dobra ci wyciągnę.
Dwa kewlary w szaku dostałem.
Łap.
A masz apteczkę?
Masz hasło?
Tao?
Chodź.
Nie mam, nie mam.
Masz jednego keba.
Daj mi apteczkę jakoś, otwórz mi to.
Mogę ci dać bandaże. Albo nie, masz jedno, mam dwie apteczki, łap. Masz bandaże?
Jeden bandaż mam.
Łap. Chodź. Siadaj.
Krystiano?
No.
Gdzie jesteś?
Spranti.
Dobra, otwieraj mi za chwilę.
To tu się wjechać nie da, to rozjebie furnace'a czekaj. Nie wiem, w dwóch furnace'ach chyba już między dwoma się zmieścisz.
Aha.
Znowu strzela z łuku.
Tak, tak. Szybciej, szybciej. Aha,
Możemy tam jeszcze szybko się zbugować, czy już nie? Dobra, czekaj.
Możesz wjeżdżać.
Znowu mnie wyrąbało zarobiście.
Daj pół plecy.
Spranti, I have mission for you.
What?
I have mission for you.
Ja, jakieś kurwa fly biegają pedały jebane. Poczekaj, żeby oni nie widzieli, jak my tam wchodzimy.
Yes.
Je, kurwa, mołotowy, faktycznie.
A ta molo teraz nie przechodzi nawet przez shelter.
Ej, Roa,
Nie, niestety nie.
Roa, a ty musisz...
Tutaj na Cranberry nie ma, na rancie to mam.
Ej, Jeden z was musi podejść do tego szaka, gdzie my strzelaliśmy przez te szpary, co nie?
Jezu, prawie
I wybić typa. Nie, o, ale on jest tam właśnie, gdzie ja ci mówiłem.
Ła, kurwa, mać.
Ej, grupa, ej, grupa.
Te molo teraz tak jest znerfione, że chuja.
Ej, grupę, please.
Kurwa.
Grupy.
Z łuku strzela, odejdź, odejdź przemas, odejdź przemas, szybko.
Ej, dobra, ja nawet nie mam co wchodzić, co nie?
No z drugiej strony też mogą chuj. Ej, ale patrz, Hanzo kurwa się respił, Hanzo biegł, to musiało go coś zabić na bazie. Bo on szczekał u nich w bazie, tak? A potem ja go zabiłem, jak biegł.
A Dispose? Ja nie wiem, jak on wchodził.
Ej, Bambi.
Mołotowa tam wpierdolić od spodu i chuj.
Mhm.
Architekt budownictwa, kurwa.
Co? Co za
Łuk, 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 łuk. Ja zabiłem następnego.
Nie miałem kulek.
Kto to?
Była apteczka locker.
Kto to na moście?
Ja mam takie miejsce, gdzie mnie nie wypierdala, o dziwo. Znaczy tu przy tej... O kurwa, już wyczaił, gdzie jestem, strzela jebany śmieć.
Kolejny żółtek, baza.
To spierdalaj stąd.
Ale czemu wam wywala grupę? Tobie, a na mnie?
No.
Ta.
Ile ety wytraciliście? 2000?
Jebany
Pod wieżą na dole macie drujeja jeszcze do strzelania czy ten do wybiegania.
Ej, on do mnie... Ile
Co on?
On do nas wziął 2000 ety.
Co 2000 ety?
500 wam zabrali.
O kurwa, pół miliona.
500 wam zabrali. Zdrowienia od Hanza i spółki.
O mój dżibany.
Przy policji typa ujebę. Biegnie.
Strzela. Wyjebie was.
Ej, Rock, crash.
Ty kurwa, tyle panów jest, jo? Nikt nie przyjechał, aż kurwa dziwne.
No bo ze tyle razy się wyjebali.
Jak?
Ile razy się wyjebali, nie?
Oni już samochodów nie mają.
Oni biegną, gdzieś tam w górach są.
Tu, ja sobie tu ogólnie stałem na dole nawet. I mnie nie wyjebało ani razu. Ja ani razu nie wyjebało.
Ile?
My mamy w sobie moc, zapierdalamy całą noc, niech ta balanga trwa, na lustrze są węgorz dwa, ten węgorz budzi mnie i rucham się, zabawić trzeba się, ten weekend to wykończy mnie. Mamy w sobie moc, zapierdalamy całą noc, niech ta balanga trwa, na lustrze są węgorz dwa, ten węgorz budzi mnie i wiem, że dziś wyrucham się, zabawić trzeba się, ten weekend to wykończy mnie.
Wszystko?
Nie śpi za więc nie wkłada banku wuja, wiem, że
Zamknął usta.
Nie mam,
buja, ale mordo bez przesady, zejdź na ziemi, jesteś blady, nie przesadzaj, otóż trochę i ci wyrywę lochy, bawię się z koleżankami, jedna mama mi taka, a ja macham jej kutasem, jebnę się jak podaję
Zamknął usta. Zamknął usta. Zamknął usta. Zamknął usta.
Ma.
Zamknął usta.
My mamy sobie, zapierdalamy całą noc, niech ta balanga trwa, na
Zamknął usta.
Co on zrobił?
Zamknij usta, zamknij
Na Iwonie.
Zabawić trzeba się, ten weekend to wykończy mnie, na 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 na
Teraz, blядь.
Ale on tu zabudował bramami, ty.
Tak mu na łeb.
Zaczniemy chyba od Eli, bo to widzę, że się wzruszyłaś najbardziej.
Tak, bardzo się wzruszyłam. Wiesz co, u cioci na imieninach to wystarczy, natomiast u nas to nie wystarczy.
Być może tkwi w tobie ukryta bestia, ale dzisiaj żeśmy jej nie obudzili.
Dziękujemy ci.
Dziękuję.
Jesteśmy na nie.
Dziękuję.
Jesteś niedopukany.
Stary go robi na kodach, ty.
To ty nie możesz rajdować bazy, co to jebane.
Kurwa, budowa, jebany idiota, nie potrafi bazy.
Jak zbugował? Jak się zbugowałem? Jak się zbugowałem?
Więcej strzał, więcej kurwa dzit, mały.
Jakich dzit? Ja tu nie mam dzit, idiota.
Nie udawaj kurwa idioty, debilu pierdolony.
Baterie.
Kurwa to sama się stało, nie? Sama siła naciągała i sama stała się, a ty kurwa debilu.
Przecież jesteście VC-sami, potraficie wszystko, tak?
Ale to naszą?
Zło, wchodzimy do kurwy. Chuja.
No jest jeszcze tak, kurwa.
Jest otwarte!
O,
No będzie się
Cicho, cicho! Stójcie, on się zrespi, spokojnie.
Ja mam mołotowy, w pizdę mołotowów, mogę mu je rzucać.
Jest, jest.
Zamknął nas, pięknie kurwa.
Dobra,
Zabiłeś go?
Ta.
Dobra.
Dobra, na logaucie musimy tu postawić, a tutaj wyjebać te drzwi.
Tak.
Ta, fragi, ta.
No co, ty się tam kamikaze walisz?
No raczej nie.
Cztery kewlary załóż.
Join?
No to, a oni z tej listy wzięli składa?
Oh my god! LOL!
Co wszystko.
500 ammo on a K.